Cześć, w tym filmie mam dla Was coś ciekawego. Jeżeli szukacie nowej możliwości airdropowej, to prawdopodobnie się tym zainteresujecie. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, wrzucam tam szybkie info, kiedy nie mogę nagrywać. Zapraszam również na Discord We Are Crypto, znajdziecie tam instrukcje do nodów, pogadacie głosowo, poczytacie analizy projektów i tym podobne. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, polecam giełdę Bybit. Wszystkie linki znajdują się pod filmem. Projekt, jaki dzisiaj sobie omówimy, to ZORA Network. Jest to warstwa druga budowana na open source OpStack. I czym jest OpStack? Jest to zestaw oprogramowania, który w skrócie napędza optymizm. Można by długo o tym mówić, ale nawet nie będę się tego podejmować. Czym jest sama Zora? Zora to platforma N F T, która ma na celu ulepszenie cyfrowej infrastruktury dla artystów i marek, które będą korzystać właśnie z Zora. I tak mi przy okazji wpadło, polecam Wam obejrzeć na Netflixie miniserial o Spotify. Jak się to tworzyło, jakie mieli problemy. Dla mnie, szczerze, bardzo jest to ciekawe. I jest to też związane z technologią, twórcami, różnymi problemami, e, typu prawa autorskie. Także jeżeli macie wolny czas, to naprawdę Was zachęcam. No dobrze, przejdźmy teraz do działań, które być może zaprowadzą nas do airdropa Zora. I tak, ogólnie portfele takie jak właśnie MetaMask, Rainbow czy też Zerion będą działać prawidłowo w ZORA Network, natomiast pamiętajcie, że niektóre portfele mogą nie obsługiwać dodawania niestandardowych sieci, bo właśnie Zora jest niestandardową siecią i nie pozwolą na połączenie się z Zora. W Zora za opłaty transakcyjne będziemy płacić w Ethereum, później wykonamy sobie główny bridge z Ethereum do sieci Zora. Od razu wspomnę, że w tą pierwszą stronę może to potrwać około pięciu minut, natomiast jeżeli będziemy wracać bridge'em z Zora do Ethereum, może to potrwać nawet do siedmiu dni. Ok, idziemy po kolei. Z racji tego, że Zora działa zarówno na testnecie, jak i na mainnecie, zaczniemy od testnetu. Dodajemy Zora testnet. Jesteśmy połączeni z Zora i teraz wykonamy sobie bridge Goerli E T H. Klikamy sobie na to. Klikamy Connect. Jesteśmy na sieci Goerli. Ja tutaj wybiorę sobie zero zero jeden Ethereum i kliknę sobie Bridge. Ok, udało mi się, mam zero zero jeden E T H na sieci Zora Testnet i teraz przejdziemy sobie dalej. Po szybkim testnecie przejdźmy do Mainnet. Transakcję będę wykonywać nie na MetaMasku, tylko na portfelu Rainbow. Za chwilę Wam powiem dlaczego. Oczywiście możecie to wszystko wykonać na MetaMasku. A i taka szybka informacja. Utworzyłam konto na Instagramie. Chcę Wam pokazać się troszeczkę z innej strony i symbolicznie będzie także o krypto, ale z racji tego, że chciałabym, żebyście mnie bardziej po prostu poznali, będę chciała też pokazać, co robię na co dzień, jakie mam hobby i tak dalej. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam, a link do Insta zostawiam w opisie pod filmem. Ok, jesteśmy na mainnecie i jesteśmy na stronie bridge kropka zora kropka energy i jest to oficjalny bridge Zory Network.
W tej chwili wykonamy sobie bridge z Ethereum właśnie na Zora. I jeszcze raz przypominam, że jeżeli teraz będziemy wykonywać właśnie z Ethereum na Zora, to może to potrwać parę minut. Natomiast jeżeli będziemy wracać, czyli klikniemy sobie Withdraw i będzie to z ZORA Network na Ethereum, to może to potrwać nawet siedem dni. Pamiętajcie o tym, aby sprawdzić opłaty transakcyjne, które mogą czasem być tak drogie, że bez sensu wykonywać w danym momencie transakcje. Na tym portfelu nie mam dużo na Ethereum, dlatego nie kierujcie się kwotą, jaką teraz wpisuję. Dobra, klikamy sobie Bridge. Ok, mamy sukces i od dzisiaj mamy środki na ZORA Network. Oprócz tego na mainnecie możemy sobie wymintować N F T K, który jest powiązany z siecią Optimism. Podłączamy się portfelem i klikamy sobie Mint. Oczywiście przełączamy się na sieć Optimism. Tutaj macie, ile to kosztuje i klikamy sobie Mint. Ok, mamy wymintowanego N F T K. Idźmy dalej, ale zostajmy przy temacie N F T. Wiele osób pisze o mintowaniu N F T na Energy. Z racji tego, że jest to na sieci Zora, wykonajmy ten mint. Opłata jest niewielka, tutaj możecie ją zobaczyć i to, co należy zrobić, to jedynie kliknąć mint. I mamy kolejnego N F T K. I dalej słuchajcie, temat N F T. Jakieś sześć miesięcy temu mieliśmy tylko trzy dni na wymintowanie N F T K od Zory na portfelu Rainbow. Więc jeżeli jesteście już ze mną dłużej, to zaznaczaliśmy swoją pozycję już dawno, nie dość, że na portfelu Rainbow, to i na sieci Zora. Stąd moje działania właśnie na portfelu Rainbow. Jeżeli będzie tutaj airdrop, to swoją obecność zaznaczyliśmy w tamtym roku. To brzmi naprawdę dobrze. Słuchajcie, istnieją też oficjalne N F T-ki od Zory. E, one są dostępne na OpenSea i jeżeli myślimy o tym, aby wykonać jak najwięcej zadań pod ten airdrop, to jednym z dobrych pomysłów byłby zakup tego N F T K. Ja jeszcze go nie zakupiłem, ale ostatecznie myślę, że znajdzie się w moim portfelu i będzie spokojnie czekał. Co możemy jeszcze zrobić? Na pewno dołączyć do Discorda Zory i zawalczyć o zdobycie jak najwięcej ról, które tam są i które będą się pojawiać. I słuchajcie, Zora też jest na Layer trzy, więc jeżeli ma Wam to pomóc w wykonywaniu zadań, to uważam, że warto wejść na Layer trzy i wykonać te wszystkie zadania. Wszelkie linki pamiętajcie, że zostawiam pod filmem, także ten. I na koniec informacja o tym, że ruszyliśmy już z grupą We Are Crypto Premium. Nie będę o tym wspominać w każdym filmie, spokojnie. Mówię Wam o tym, bo czasami lepiej być od początku. Jest to grupa płatna, bo tam spędzamy większość swojego czasu. W poprzednim tygodniu bardzo dużo się wydarzyło, w tym w sumie też dużo się dzieje. Jeżeli macie ochotę dołączyć, to zapraszam. Zostawiam Wam też link do filmu odnośnie tego, co znajdziecie w tej grupie i czy ona jest po prostu dla Was. Ok, tyle w tym filmie. Do usłyszenia w kolejnym. Na razie.